Zabójca Pershinga na wolności. Ryszard Bogucki wychodzi z więzienia po 25 latach. Ryszard Bogucki, niegdyś jeden z najbardziej znanych ludzi świata mafii lat 90., skazany za zabójstwo Andrzeja K., pseudonim Pershing, po 25 latach opuścił zakład karny w Herbach. Mógł wyjść wcześniej, w 2022 roku, ale po zablokowaniu warunkowego zwolnienia stwierdził, że odbędzie karę do końca. Przed bramą powiedział: dzisiaj to pierwszy dzień reszty mojego życia, teraz czas dla mojej rodziny. Zapowiada, że chce wrócić do normalnego życia i walczyć dalej o oczyszczenie swojego nazwiska, bo do dziś nie przyznaje się do zabicia Pershinga i był prawomocnie uniewinniony w sprawie zabójstwa gen. Marka Papały. Jedni mówią, odbył wyrok, ma prawo do nowego startu. Inni, że facet z taką przeszłością nigdy nie powinien wyjść. Jak ty to widzisz? Drugą szansę się daje czy nie? Napisz w komentarzu i zostaw suba po więcej najmocniejszych historii z polskiej sceny kryminalno-politycznej.